Witam Was wszystkich w poradniku dotyczącym, jak pobrać i zainstalować Garrys Moda. Pierwszego, czego będziemy potrzebowali, to program utorrent. Wszystkie linki będą w opisie. Pobieramy go. Potem druga strona z Garrys Modem. Klikamy w Get this Torrent. Otwiera nam się okno, gdzie mamy zapisać. Klikamy OK. I rozpoczyna się pobieranie. Ja już to pobrałem, więc przejdę do folderu z grą. Tak więc mamy ten folder, klikamy w Setup. Tutaj otwiera nam się okno, klikamy Next, Next. Wybieramy miejsce, gdzie ma się nam zainstalować nasz Garrys Mod. Next, Install i czekamy. Tak więc klikamy Finish. Potem klikamy Patch. Jak widać, wszystko działa. Musiałem przełączyć nagrywanie. Język zmieniamy jak coś tutaj, klikając na polską flagę. Tak więc to będzie na tyle. Na razie.